Cześć, siemano, z tej strony Sillena, witajcie w poradniku, w którym podpowiem Wam, co zrobić, jeżeli nie chce Wam się otworzyć Google Chrome. Widzicie, klikam i nic się tak naprawdę nie dzieje, poza tym, że ta ikonka mm, wygląda tak, jakby się otworzyła karta, ale nic się nie dzieje. Znalazłam na to sposób dosyć prosty i szybciutki, tak więc już pokazuję. Musicie kliknąć lewy Ctrl, lewy Alt i Delete razem, gdzie otworzy nam się ym, takie jakby menu. Tam musicie wybrać menadżer zadań i w menadżerze, w menadżerze zadań, jak widzicie, musicie usunąć y, Chrome kropka exe. Wystarczy, że to usuniecie i za chwileczkę zobaczycie, normalnie otworzy nam się karta i wszystko będzie ok. Także myślę, że y, sposób Wam się przyda. Oczywiście to nie będzie tak zawsze, czyli za każdym razem trzeba to powtarzać, ale myślę, że Wam się przyda, jeżeli też macie taki problem. Dzięki za oglądanie, strzelcie lajka i zapraszam Was do obejrzenia montażu, który wrzuciłam. Ostatnio macie tutaj adnotację. Na razie i cześć, pa pa!